Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
No, żeby głową.
Albo tu dołożyć.
Operator 60.
Dzień dobry, proszę panią, ja bym prosił o pogotowie, bo na Kamienną, bo tutaj mężczyzna w wieku 60 lat pod wpływem alkoholu i wymiocinami się po prostu zatyka. No i się boję, że się...
Dobra, a on leży na ziemi?
Na schodach siedzi. Leży.
Na schodach leży? Dobra, to proszę Państwa, na bok go obrócić, tak?
Jest na boku.
Wziąć go z tych schodów. Na boku jest, ma podłożoną rękę pod policzek.
Tak, ale nie wiem czy...
Dobra, już łączę, tylko proszę mi podać pełen adres jeszcze, bym była pewna.
Ostrów Kamienna 7.
Miejscowość. Ostrów Wielkopolski, ulica Kamienna 7, tak?
Kamienna 7, tak. I bardzo bym prosił o pilnie.
Na którym piętrze? Na którym piętrze?
To jest dom jednorodzinny. Za światłami od razu.
Dom jednorodzinny.
Tak.
Okej, pana imię i nazwisko.
Banasiak Sebastian.
Sebastian Banaszak.
Ale prosiłbym tak szybko, kurde, bo...
Panie Sebastian? Proszę pana, to nie ja dysponuję, już łączymy, tak? Proszę pana, nic na siłę.
Dobrze. Ostrów Kamienna 7, nie? I na boku ma być, tak?
Tak, na boku ma być położony.
Jest na boku.
On jest przytomny, ma otwarte oczy?
Nie, zamknięte tak, no.
Rozumiem, już łączymy.
To...
Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa.
Ja pierdzielę.
Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa.
Proszę.
To, no, bo ja tu zgłaszałem, to nie wiem, jeszcze z kimś innym mam... Prosiłbym o karetkę.
Proszę pana, ratownictwo medyczne, o co chodzi, proszę?
Mężczyzna 60, nie wiem, przed chwilą rozmawiałem z jeszcze jedną kobietą, wszędzie łączenia jakieś, no ludzie, zgłosiłem Ostrów Wielkopolski, Kamienna 7.
Nie dyskutować ze mną, tylko odpowiadać na pytania. Przedtem pan rozmawiał z Poznaniem, pan rozmawiał teraz z CPR-em w Kaliszu.
Jezus, niedługo wejście z Sopotem połączcie. To jest kpina dosłownie.
A co się połączcie, panie? Przestań pan gadać i odpowiadać.
Proszę pana, zgłaszam pogotowie, karetkę, czy może przyjechać na Kamienną 7?
Co się dzieje?
Ostrów Wielkopolski.
Proszę pana, co się dzieje? Co się dzieje najpierw?
Mężczyzna 60 lat zadławia się, nie wiem, no, czy on jest przytomny, czy nieprzytomny, no w każdym bądź razie wymiocinami, jest pod wpływem alkoholu. Ale no,
Proszę pana, on siedzi, leży.
jest na boku, tak jak ta pani powiedziała, położony.
Bardzo dobrze, na boku, żeby się nie zachłysnął. Jak on się nazywa? Pan go zna?
Walendowski Jerzy. Jezus, żeby na
Jerzy jak? Walendowski, tak?
Tak.
On jest pod wpływem alkoholu, tak? Opity jest?
Tak, pod wpływem alkoholu i nie wiem, jak, czy kontakt z nim jest, czy nie ma.
No, ale rozmawiał pan, mówił pan coś do niego w ogóle?
No nie, no nic nie reaguje tak w sensie takim, no prosiłbym, bo po co ta dyskusja, no proszę pana.
Starał się pan coś do niego mówić? Dobrze, proszę pana, ja muszę zrobić...
Nie chcę mieć człowieka na sumieniu, a tu 10 telefonów trzeba wykonywać.
Panie, przestań pan gadać, tylko odpowiadać na pytania. Ja muszę wywiad zebrać, wiedzieć w jakim kodzie karetkę wysłać, jaką karetkę i tak dalej.
Wywiad, jak pan będzie tak wywiady, to człowiek umrze, no, a wywiady będziemy robić.
No to umrze, każdy umrze, panie.
Jak to umrze? To dla pana, pan odbiera telefon i pan mówi, że to on niech umrze? Czy pan się zastanowił w ogóle, co pan mówi?
Panie, nie dyskutować ze mną, tylko odpowiadać na pytania, tak?
No.
Jeżeli nieprzytomny jest kontaktu z nim, nie ma na boku, leży, wymiotuje czym treścią pokarmową, krew jest wymiotana.
Teraz proszę pana, proszę przyjechać do cholery, bo mnie szlag trafia. Kamienna 7, Ostrów Wielkopolski.
Panie, ja muszę najpierw zebrać wywiad. Nie drzyj się, człowieku.
No, no, do widzenia.
Policję tam wysyłam na łeb, nie na mnie.
Przyjedzie pan czy nie, karetka? Pytam się.
Żegnam, wysyłam tam policjantów. Do widzenia.
No.
Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Operator 14, słucham.
Dzień dobry, bo ja tu zgłaszałem w Ostrowie Wielkopolskim, tam karetka miała przyjechać.
Tak, Kamienna 7, tak?
Tak.
No i co, proszę pana, dyspozytor wysyłał karetkę, tak? Powiedział, że wysyła.
Ja nie wiem, wie pani, ja się też z nim nie mogłem po prostu z tym gościem dogadać, no bo człowiek leży tutaj, ja dzwonię, żeby drugiej osobie pomóc, czy nie wiem, czy on się zadławia tymi wymiocinami, a wie pani, a ja tu dzwoniłem, żeby wziąć jej karetkę, żeby przyjechała i nie wiem.
Nie wiem. Dobrze, proszę pana, Kamienna 7, tak?
Tak, tak.
Mężczyzna się dusi wymiocinami, o to chodziło, tak?
Tak.
Proszę pana, nie rozłączać się, tak? Ja będę w pańskiej sprawie monitorować. Dobrze, nie rozłączać się, proszę.
Dobrze, dobrze.
Niech pan pozostanie na linii.
Czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa.
Ja pierdolę, nie?
Proszę czekać, będzie rozmowa. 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 Proszę czekać, będzie rozmowa.
Ale se chłop narobił, nie?
Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa.
Proszę mówić, halo.
Halo?
Halo?
Bo ja tam zgłaszałem tą karetkę na Kamienną 7.
No jedzie karetka, proszę pana.
Dobrze. To czyli czekać, tak?
Tak? Tak, proszę czekać, jedzie.
No, nie bardzo bym prosił, żeby szybko, no ludzie, no.
No proszę pana, no karetka jedzie, no jak jechać szybko?
Dobrze, dziękuję.
Jedzie szybko jak się da, tak?
Dobrze. Dobra, dziękuję bardzo.
Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
44, słucham.
Dzień dobry, bo ja tutaj z Ostrowa dzwonię Wielkopolskiego. Zamawiałem na Kamienną 7 karetkę, no.
Tak.
No i gdzie ona jest?
A ten stan się zmienił?
Chyba sygnał słychać, to może jedzie.
Dobrze, a stan się zmienił poszkodowanego?
Nie wiem, proszę pana, bo tam wuja jest akurat, ja tutaj na ulicy czekam, żeby karetka przyjechała. No, on był pod wpływem alkoholu, to nie wiem, czy on się zadusił, zadławił.
No słuchaj, że służby jadą, prawda?
Tak, już jedzie karetka.
Także proszę kontrolować stan poszkodowanego. Dobrze, przeciw.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.